Ruch T V. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Fosa, dziękujemy. Czas na szpil. Już w najbliższą sobotę zakończymy sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty domowym meczem z Cracovią. Wydarzeniem tego spotkania będzie ostatni występ w barwach niebieskich kapitana Tomasza Foszmańczyka.
Ogólnie ten tydzień jest tak ciężki do sprecyzowania, bo myślami nawet sam nie wiem, gdzie jestem. Ciężko myśleć i skupić myśli na, na takim życiu codziennym, dniu codziennym i, i nawet na treningu, więc no już to mówiłem, ale, ale się powtórzę, jeżeli ktoś chciał w tym tygodniu ze mną o czymś konkretniejszym porozmawiać, no to miał z tym duże problemy, bo, bo nie byłem najlepszym rozmówcą w tym, w tym tygodniu. W większości czasu w ogóle do mnie to nie dociera. Myślę, że najgorsze są takie momenty, gdy sobie pomyślę, że robię coś po raz ostatni. No to, to wtedy mam taki, powiedzmy, kryzys i wiem, że w sobotę będzie tych rzeczy bardzo dużo i, i na pewno to się wszystko nawarstwi i będzie takie, taka kulminacja i, i apogeum tych takich ciężkich emocji, ale no myślę, że plan na, na to, co się ma wydarzyć i, i na mnie samego jest na tyle fajny, że myślę, że jest mi trochę łatwiej z tym wszystkim się uporać i pogodzić i, i też fajne jest to, że nikt mnie z klubu ani z drużyny nie wyrzuca, nie ma dość fosy, tylko bardziej jest to moja decyzja przemyślana i, i to też jest powód, dla którego też czuję pewną satysfakcję, że mogę odejść po części na swoich warunkach.
Ostatni mecz w tym sezonie będzie wyjątkowy z racji tego, że będzie to też pożegnanie bardzo, bardzo ważnego piłkarza, człowieka, osoby, która jest związana z ruchem od wielu lat, z jego sukcesami, z tym, że to na jego barkach spoczywało w tych ostatnich latach to, że trzymał tą szatnię, trzymał tą drużynę i na pewno to jest bardzo, bardzo ważny dzień dla niego, ale też myślę, że dla każdego z nas, dla kibiców, dla, dla mnie jako trenera. Na pewno jako zespół będziemy chcieli zrobić wszystko, żeby upamiętnić jego ten ważny dzień, bo to jest bardzo ważny dzień w życiu każdego piłkarza i szczególnie tak ważnego dla, dla tej społeczności i dla klubu, żeby zakończyć go w najlepszy możliwy sposób, czyli zwycięstwem.
Ciężko mi myśleć o tym, co będzie za chwilę, a co dopiero co będzie w sobotę, więc wiadomo, że zbliża się to wielkimi krokami. Codziennie wstaję i mówię, kurde, jeszcze trzy dni, a jeszcze dwa dni.
E, więc są to trudne momenty, nie myślę o tym, co będzie w sobotę, bardziej e, tak jeśli już, no to logistycznie, e, kogo zaprosiłem, gdzie oni mają usiąść, gdzie się pojawić i bardziej e, pod tym kątem, ale samo to, co ma się wydarzyć i, i jak to będzie wyglądało, tak już na sto procent, no to, to jeszcze, jeszcze nie.
Tomasz Foszmańczyk trafił na Cichą w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku w wieku trzynastu lat. Jako siedemnastolatek zadebiutował w pierwszym zespole w pucharowym meczu z Koroną Kielce. Niebieskich barw bronił do lata dwa tysiące szóstego roku. Wrócił do Ruchu wiosną dwa tysiące dziewiętnastego roku i jako kapitan poprowadził drużynę do trzech kolejnych awansów. Z trzeciej ligi aż do ekstraklasy. Licznik oficjalnych występów Fosy z erką na piersi zatrzyma się w sobotę na stu osiemdziesięciu dwóch spotkaniach.
Mocna sinusoida tego, tych takich przykrych wydarzeń i, i tego, myślę, podsumowania naszego charakteru i tego, co chcieliśmy zaszczepić w drużynie i tej całej społeczności, no to myślę, że taki fajny materiał na to, że ciężką pracą i taką e, solidarnością tutaj w otoczeniu jesteś w stanie zdziałać wiele i może bym powiedział tak, że jestem teraz mega smutny z tego powodu, że będę kończył, ale jestem mega dumny z tego, co się udało osiągnąć i nawet ten spadek tego nie jest w stanie zamazać.
Fosa to praktycznie ikona klubu, na pewno jest jedną z najważniejszych twarzy czasu odbudowy i, i osoba, której tutaj się należą największe podziękowania za ten, za ten czas. Też jako zawodnik, który od wieku juniora był w tym klubie, na pewno dużo, dużo tutaj serducha włożył. Jego postawa nie tylko na boisku, ale przede wszystkim też w szatni i, i poza tą szatnią na pewno skupiał tutaj wokół siebie całą drużynę i, i zawsze nią kierował w kierunku sukcesu. Także tu na pewno wielkie, wielkie brawa dla, dla niego za całą karierę.
Bo jak byłem młodym chłopcem, to myślałem, że żeby być spełnionym piłkarzem, to trzeba mieć Mistrzostwo Polski, trzeba grać w reprezentacji, każdy ma swoje marzenia i ja też je oczywiście miałem, ale już wiem, że to nie do końca tak jest, bo możesz być spełnionym piłkarzem, osiągając zupełnie inne cele i przede wszystkim wydaje mi się, że to, co prezentujesz sobą przez całe, całą karierę, to, to jak cię ludzie zapamiętają, no to jest równie ważne, jeżeli nie dużo ważniejsze i, i, i od tych pucharów, i od tych trofeów, i od pieniędzy, które się zarobi, no to myślę, że wiele satysfakcji może ci dać też jakby ten inny, inny aspekt tej kariery.
Wszystkich kibiców, którzy nie mają jeszcze wejściówki na mecz z Cracovią, zachęcamy, by w sobotę przybyli na Stadion Śląski. Wszyscy razem podziękujmy Fosie za wszystko, co zrobił dla Ruchu.
W sobotę oficjalnie pożegnamy Tomasza Foszmańczyka, ale będzie to jedynie pożegnanie fosy piłkarza. Nasz kapitan pozostanie bowiem w strukturach klubu i będzie się realizował w nowej roli.
No na pewno nie. Jesteśmy oczywiście już po rozmowach z prezesem, zarządem i, i na pewno nie opuszczę ruchu w tym momencie i na pewno zostanę. W jakiej roli to oczywiście musimy jeszcze na oficjalne wieści poczekać, ale, ale myślę, że będzie to z korzyścią zarówno dla mnie samego, dla mojego rozwoju i, i dla samego klubu, nie tylko dla pierwszej drużyny, ale w ogóle dla całego ruchu.
Na pewno nie będziemy się chcieli z, z Fosą żegnać. Zostanie wykorzystany w klubie jego potencjał, jego wiedza, jego, jego wszystkie najlepsze argumenty, które, których doświadczył w, w piłkarskim, seniorskim graniu. Mamy tutaj wachlarz jego tutaj możliwości od, od, od akademii, czy tam od naszego centrum szkolenia, poprzez, poprzez też sprawy organizacyjne na, na polu też tutaj i scoutingowym i, i, i w pozyskiwaniu nowych zawodników. Na pewno też jest tam w stanie pomóc, na pewno będzie chciał tutaj też pomóc przy, przy zespole rezerw, ale na pewno więcej, więcej takich szczegółów dowiemy się później, po, po określeniu właśnie tutaj w naszych rozmowach. One trwają cały czas i, i będziemy mogli te szczegóły podać już w niedalekiej przyszłości. Także na pewno teraz po meczu Fosa uda się na zasłużony wypoczynek, a później będziemy już też te szczegóły dogrywali i na pewno, na pewno zostanie z nami i w stu procentach albo w tysiąc dziewięćset dwudziestu procentach będzie wykorzystany dla dobra, dla dobra klubu.
Zawsze chętnie wracamy do tematów, w których mamy się czym pochwalić. A w naszym przypadku jest to frekwencja. Podczas sobotniego meczu z Cracovią przekroczymy liczbę aż trzystu tysięcy kibiców obecnych na domowych meczach Ruchu w tym sezonie. Mecz z Cracovią będzie już dwunastym, jaki rozegramy na Stadionie Śląskim. jedenaście poprzednich zgromadziło na trybunach Kotła Czarownic ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy kibiców. Jeśli dodamy do tego pięć spotkań z początku sezonu, gdy korzystaliśmy jeszcze z gościnności Gliwic, łączna liczba widzów na domowych meczach Ruchu w sezonie dwa tysiące dwudziestym trzecim dwa tysiące dwudziestym czwartym wynosi już blisko trzysta tysięcy. Tę magiczną liczbę przekroczymy już w sobotę.
Czyli tutaj wiadomo, że wielki szacunek dla i, i, i same superlatywy dla naszych wspaniałych kibiców za wykręcenie takiego wyniku trzysta tysięcy, czyli to jest top w kraju. I, a jeśli chodzi o, jakbyśmy robili taką, takie przejście, jeśli chodzi o Stosunek właśnie tej frekwencji do, do miejsca w tabeli, to myślę, że, że top w Europie na pewno. <laughs> Także tak to, tak to wygląda. Także tutaj zachęcam też do tego, żeby, żeby zawsze ta, ta nasza średnia była na bardzo wysokim poziomie, a, a te mecze topowe wypełniały cały Stadion Śląski i też jesteśmy to w stanie zrobić nawet w pierwszej lidze, bo, bo też są ku temu takie mecze, które, które będziemy mogli na taką skalę zorganizować.
Sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwa tysiące dwudziesty czwarty zakończymy jako klub z czwartą najwyższą średnią frekwencją w lidze. Imponująco wygląda również średnia, jaką wykręciliście na meczach rozgrywanych w Kotle Czarownic, blisko dwadzieścia trzy tysiące. Dziękujemy Wam za każdą obecność na trybunach i mamy nadzieję, że równie licznie będziemy spotykać się na stadionie także w kolejnym sezonie. Przed nami ostatni mecz sezonu, a to oznacza, że oglądacie ostatnie w tym sezonie wydanie magazynu Czas na Szpil. Z tego miejsca w imieniu Dawida, Kamila, Maćka oraz własnym chciałbym Wam serdecznie podziękować za to, że byliście z nami przez cały sezon. Nasz program realizujemy od dwóch i pół roku i patrząc na jego oglądalność, cały czas budzi on Wasze zainteresowanie, a to daje nam olbrzymią satysfakcję. Dziękujemy za ten sezon i do zobaczenia w kolejnym. Czas na Szpil!
No to ja jeszcze zaproszę na ostatni w tym sezonie konkurs. Piszcie w komentarzu, w której minucie padnie pierwszy tor we szpilu Ruch Cracovia. W to trafi dostawu od nos bon na sto złotych do wykorzystania we naszych strefach kibica. Widzimy się na Śląskim!
You vibe gon' hit ya, people who ride with ya. Get it live, who can paint that picture? Ain't no way we losing inches, climb them fences, get bruised up, got stitches. Bring them back to their senses. Know how the game go, checks and payrolls remain the same. No forecast, Eli, baby. Time out, right out, you can let them hate me. Get love everywhere we go. Don't carry vendettas, doing everything.